Bonjour, z tej strony Pan Sopel. Dzisiaj nietypowo, bo opowiem Wam o Jastrzębiej Górze, o jej atrakcjach i podam kilka ciekawostek. Zapraszam na zwiedzanie. Pierwsze wzmianki o Jastrzębiej Górze pochodzą z okresu międzywojennego dwudziestego wieku. I tak informacyjnie, Jastrzębia Góra znajduje się w województwie pomorskim w gminie Władysławowo nad Morzem Bałtyckim. W miejscowości, o której dzisiaj mówię, znajduje się najdalej wysunięty na północ punkt Polski. Pierwszym obiektem, o którym dzisiaj powiem, jest latarnia nosząca imię wybitnego polskiego pisarza Stefana Żeromskiego. W latarni znajduje się małe muzeum, gdzie można zobaczyć wystawy oraz makiety. Jej wysokość to ponad trzydzieści metrów. Niedaleko znajduje się piękny przylądek rezerwatu Rozewie. Następnym obiektem jest słynny Lisi Jar, który znajduje się we wschodniej części Jastrzębiej Góry. Jego długość to trzysta pięćdziesiąt metrów. Oprócz tego w Jastrzębiej Górze są kąpieliska, pomnik Gwiazda Północy, który jest związany z tym najdalej wysuniętym punktem w Polsce. Później mamy szlaki piesze oraz szlak konny. Na sam koniec, jako taki mały dodatek, opowiem o fokarium, które znajduje się na Półwyspie Helskim. Placówka powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ale ochronę fok podjęto już wcześniej. Celem tego fokarium jest zabezpieczenie gatunku przed wyginięciem. Wyleczone tu foki są wypuszczane na wolność. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że zostaniecie ze mną na dłużej. Za tydzień wracamy do urbexów, bo naprawdę dużo fajnych miejsc się szykuje. Merci i do zobaczenia.